Instytucja, ta służba w mojej ocenie jest nieudolna, chociaż ma możliwości, ma świetnych funkcjonariuszy, ma odważnych funkcjonariuszy, którzy by naprawdę z tą przestępczością walczyli. Tylko tak jak powiedziałem wcześniej, to wszystko zależy od postawy osób, które tymi instytucjami, które tymi służbami dowodzą i nimi kierują. Proszę o pytania.
Kazimierz Pieszko, Telewizji Noszy. Miałem takie pytanie, bo jak pan opowiadał, służył pan w policji i ostatnio na YouTube oglądałem taki filmik, jak policjantki, tak z postury mogę wnioskować, strzelały do ludzi na Marszu Niepodległości. Czym się dowódcy kierowali, że akurat dali kobiety, tak sądzę, a nie mężczyzn? A druga sprawa, pani, która tam tą broń trzymała, strzelbę, czy jak to się tam nazywa, <clears throat> po jakichś 10 sekundach już było widać, że ona jej nie potrafi utrzymać. Więc tak zastanawiam się, co ten dowódca chciał pokazać, żeby tej kobiecie wyrwać tą broń, że ona nie umie jej utrzymać, czy już nie wspomnę o tym, że czy właśnie można tak wprowadzać różnego typu służby, które w mojej ocenie, bo kilkanaście filmów pooglądałem od ludzi nagrywających te zajścia i rzucać w policjantów. To jest przecież prowokacja, czyli mogą robić prowokacje, nie wiem, rzucając kamieniami swoich ludzi i w ten sposób, nie wiem, wywoływać burdy i tak dalej. To jest zgodne z prawem? Dziękuję.
Bardzo panu dziękuję za to pytanie. To dla mnie jest to dosyć ciężkie pytanie i ja tego nie będę przed państwem ukrywał, dlatego że koszula bliska sercu, przez <clears throat> kilkanaście lat sam byłem policjantem. I <clears throat> 2 dni temu podczas prac Komisji Spraw Wewnętrznych w szerokiej swojej wypowiedzi dałem takie stwierdzenie, że chciałem podziękować policjantom za działania podczas 11 listopada. Rzeczywiście te usłuszne media TVN tą moją wypowiedź przeinaczyły, zmanipulowały z tej komisji i przedstawiły ją w całkiem innym świetle. Może od początku Państwu wyjaśnię, jakie jest moje stanowisko w tej sprawie. Aby móc skomentować święto i te wydarzenia, <clears throat> które miały miejsce 11 listopada, to trzeba przede wszystkim oddzielić tych, którzy chcieli w sposób spokojny, godny manifestować na Marszu Niepodległości, chcieli uczcić święto Niepodległości, od tych, którzy przyjechali do Warszawy wyłącznie tylko po to, aby wszczynać burdy i walczyć z policją.
Tak naprawdę środowiska chuliganów, bo tak trzeba ich nazwać, rozpoczęły walkę z policją na Placu Grzybowskim. I tam zaczęły się pierwsze zamieszki. Te zamieszki nie zaczęły się w centrum Warszawy, tam gdzie formował się Marsz Niepodległości i czoło Marszu Niepodległości, gdzie ludzie z dziećmi, z wózkami, gdzie były grupy rekonstrukcyjne, chcieli w sposób godny brać udział w tych uroczystościach. Chuligani zamaskowani zaczęli rozróby w całkiem innym miejscu. I oni później się przemieścili i zmieszali się z tymi osobami, które chciały pokojowo brać udział w tych uroczystościach. Tak? Ja zadałem pytanie policjantom i komendantowi głównemu podczas posiedzenia tej komisji, dlaczego w ogóle do tej sytuacji dopuścili. Oni powinni odizolować tych, którzy rozrabiali wtedy w Warszawie, którzy wszczynali burdy, którzy tych bandytów w kominiarkach, którzy zrzucali w policję kamieniami, od tych, którzy chcieli naprawdę godnie brać udział w uroczystościach. Z relacji nie tylko tej przygotowanej przez policję, która była zademonstrowana, ale również i z filmów zarejestrowanych, do których jest dziś dostęp właśnie na stronie internetowej YouTube, można to zaobserwować, że ci chuligani zmieszali się z uczestnikami tego marszu. Przyznam się panu szczerze i państwu, że mnie osobiście bolą takie wypowiedzi, kiedy słyszę, że policja prowokowała do pewnego rodzaju zajść. Nie dziwi mnie, że w zabezpieczeniu marszu brali udział funkcjonariusze pracujący operacyjnie, czy to byli funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego, Biura Operacji Antyterrorystycznych, czy samodzielnych pododdziałów antyterrorystycznych. Ci ludzie tam pracowali po to, aby strzec porządku publicznego i strzec prawa. Natomiast jeżeli rzeczywiście tutaj ci, którzy byli odpowiedzialni za dowodzenie tą operacją zabezpieczenia, uważam, że dopuścili się rażącego błędu. Że dopuścili do tego, aby ci, którzy wszczynali burdy, zmieszali się z uczestnikami, którzy w sposób pokojowy chcieli uczestniczyć w tym marszu. I to był ten moment, do którego tego dnia dojść nie powinno. Dojść nie powinno. A to, że te osoby miały na sobie na głowach kominiarki czarne, czerwone, białe czy zielone, takie jak używają chociażby funkcjonariusze pododdziałów antyterrorystycznych czy CBŚ-u, to nie świadczy o tym, że to byli policjanci. To nie świadczy o tym. Ja jednak mimo wszystko będę stał tutaj na straży jakby anonimowości tych ludzi i docenienia ich wkładu w swoją służbę, ponieważ ja ich znam osobiście. Ja rozmawiałem z tymi ludźmi, którzy brali udział w tym zabezpieczeniu i mówili do mnie wprost: Tomek, to są komentarze, które nas bardzo krzywdzą.
Szanowni Państwo, w mojej ocenie 80% stanu funkcjonariuszy policji to są ludzie o poglądach prawicowych. Chociaż w zapisach ustawy i przepisach jest powiedziane wprost, że ci funkcjonariusze powinni pełnić swoją służbę apolitycznie. Ale tak naprawdę jest i nie wierzę w to, żeby w ten sposób się zachowywali, aby prowokować do jakichkolwiek zamieszek. Nie wyobrażam sobie, żeby kolega rzucał w kolegę kamieniem.
To znaczy w ramach prowokacji, żeby wzburzyć tłum i żeby ten tłum zareagował tak, jak chce nasz rząd, że jednak prawicowcy to są awanturnicy i...
Tak, ja rozumiem, że na pewno ktoś chciał tego typu świadomość wywołać, ale daleki byłbym od tego, aby obarczać tą sytuacją policjantów. Ja rozumiem, że mogły być osoby, które zmieszały się z tymi, którzy wszczynali te burdy i jakby podkręcali tą atmosferę do tego, żeby te zamieszki się tam odbywały. Oczywiście, szanowni państwo, w tych poglądach możemy się różnić. Rzeczywiście.
Ale ten filmik z zeszłego roku, policjant, który
Oczywiście to jest zachowanie karygodne i powinien on ponieść surowe konsekwencje.
ale nie ponosi, z tego co wiem.
I tutaj akurat będę stał na stanowisku, że powinien ponieść surowe konsekwencje. Prawo przewiduje środki przymusu bezpośredniego, jakie są stosowane przez policjantów i on powinien takich środków przymusu bezpośredniego używać, jakie są przewidziane prawem. Tego typu zachowanie prawem nie jest przewidziane i rzeczywiście to zachowanie będę krytykował nagannie, wręcz w tym kierunku, że powinien ponieść konsekwencje prawne.
No ale to właśnie później jest. Widzi się taki filmik, policjant nie ponosi konsekwencji i następny marsz.
Szanowni Państwo, w każdym środowisku znajdą się jakieś czarne owce, ale na bazie tego typu zachowań nie możemy oceniać wszystkich.
Ale komuś może zależeć na tym, żeby negatywnie nastawić do policji, prawda?
Ja chciałem zapytać, czy nie było błędem przypadkiem, nie było błędem, że policjanci, którzy byli w tych kominiarkach, żeby oni się nie mieszali z prawdziwymi, tak załóżmy to w cudzysłowie mówię, prowokatorami, dlaczego oni nie mieli na przykład opasek policja na ręce?
Bo to jest też pewna walka.
Wtedy po prostu nie można by ich było posądzić, że oni cokolwiek prowokowali.
Jest to też Pana głos, uważam, jest słuszny w tej sprawie. Rzeczywiście w momencie, kiedy policjanci podejmowali działania, podejmowali czynności, nawet jeżeli swoje emblematy z napisami w pewnym momencie mieli ukryte, bo tego typu działania są przewidziane, w momencie, kiedy podejmowali te ofensywne działania, reakcje, powinni emblematy mieć na sobie widoczne, które identyfikowałyby ich jako policjantów. Wiem, z czego wynika ten problem jakby tutaj mówienia o tym, że doszło do prowokacji ze strony policji i to jest moje osobiste zdanie.
To znaczy policji,
Służby.
Wśród tych osób, które wszczynały burdy, wśród tych chuliganów, były osoby, chuligani, którzy mieli kominiarki takie, jakie wykorzystuje Centralne Biuro Śledcze. Rzeczywiście należy pomyśleć nad rozwiązaniami systemowymi i prawnymi, aby tego typu elementy umundurowania policjantów czy służb specjalnych nie były dostępne przez internet. Rzeczywiście. I tutaj jest pole do popisu dla parlamentarzystów, dla Sejmu, aby tego typu rozwiązania systemowo rozwiązać. Takie kominiarki rzeczywiście można kupić w sklepach internetowych.
Ale jeszcze taka akcja policji, dzwonią po klubach, pytają, ile autobusów jedzie, ale środowiska chuligańskie też przecież policja rozpracowywuje, prawda?
Oczywiście, no, szanowni Państwo, byłbym zaskoczony, gdyby nie rozpracowywała.
Wiedzą o ruchach, jakie wykonają.
Pytanie jest tylko, jak mocno są skuteczni. Szanowni Państwo, rzeczywiście do tego typu sytuacji, jakie miały miejsce 11 listopada, dochodzić nigdy nie powinno. I tak jak powiedziałem wcześniej, błąd, jaki popełniło kierownictwo policji i osoby, które dowodziły zabezpieczeniem marszu i powinni stać na straży bezpieczeństwa uczestników marszu, był popełniony w tym momencie, kiedy chuligani, którzy rozpoczęli burdy wcześniej, zmieszali się z tymi uczestnikami, którzy w sposób pokojowy chcieli brać udział w tych uroczystościach. To jest moje oczywiście, szanowni Państwo, stanowisko. Ja je wywodzę z racji mojego doświadczenia, mojej praktyki. Sam niejednokrotnie w tego rodzaju działaniach operacyjnych przy zabezpieczaniu dużych imprez masowych jako funkcjonariusz operacyjny brałem udział i nie jest to dla mnie nic nadzwyczajnego i nic dziwnego. Ci ludzie w ten sposób pracują i dobrze, niech pracują, bo oni dbają o nasze bezpieczeństwo. Tylko błąd został popełniony w tym momencie, że ci chuligani zostali dopuszczeni do tych, którzy w sposób pokojowy chcieli manifestować.
Panie Tomku, to coś gada?
Głośniej, głośniej trzeba mówić.
Halo? Awaria znowu? Panie Tomku, ja z milicją obywatelską miałem od już 68 roku. Byłem relegowany z uczelni Politechniki.
Ciężko mi się odnieść, ja jeszcze wtedy nie byłem na świecie.
Właśnie, i dlatego tak słucham, tak troszeczkę i widzę troszeczkę pan jak gdyby stara się tutaj
Tak lawirować, nie może pan zajmować stanowiska. Natomiast dla mnie, dla człowieka, który ma już dłużej żyje i ma większe doświadczenie, ten obraz jest troszeczkę inny. Jest inny, dlatego że ja powiem o takim malutkim grajdołku, jak jest Opole, prawda? Tamtego roku myśmy jechali samochodem i ci dowódcy wszyscy, to byli wszyscy wysocy oficerowie milicji, którzy w tej chwili są oficerami policji. I ja ich osobiście znam. Część z nich nie przesłuchiwała. I byli, jak nas tam tych, ja byłem wśród tych kibiców, ja jestem poważnym człowiekiem, wie pan, no prawie, że tam nie chcieli też ze mną robić porządku.
Zgodzę się z panem to, co pan mówi. Mamy problem z pełną lustracją po roku 90. i rzeczywiście tego...
Ale ja mówię tu na dole, ja nie mówię o Warszawie.
Dobrze, ale ja panu odpowiem.
Co w Warszawie się dzieje?
I rzeczywiście tu mamy problem z tą lustracją nawet i w służbach mundurowych i te osoby, które były związane z poprzednim aparatem władzy, dziś w tych służbach mundurowych funkcjonować nie powinny. Natomiast odnosząc się do tych konkretnych funkcjonariuszy, którzy operacyjnie działali tam w Warszawie, przecież to tak, ale ja się odnoszę do Warszawy.
Ale ja mówię o Opolu. Panie Tomku, ja mówię o Opolu, mnie już Warszawy zostawmy.
To były osoby, które są w moim wieku.
Tu mamy teraz miesięcznicę, mamy rocznicę 17 września mieliśmy, no i przychodzą, podjeżdżają samochody, bardzo aktywna. Wtedy jest, ja jednak nadal pozwolę sobie, niech się pan nie obraża, na tych ludzi mówić milicjanci, milicjanci, bo ja po prostu pamiętam ich z lat 60., jak oni działali, 70.
Bardzo proszę. Oczywiście.
I jeżdżą w kółko koło naszego pomnika, Bóg, honor, ojczyzna. I 17 września na przykład bardzo skrupulatnie nas nagrywali. I ja podszedłem do tego oficera, bo oczywiście bez munduru był, i mówię, czy pan sobie zdaje z tego sprawę, że te materiały, które pan tu nagrywa w Opolu, w małym grajdołku, za 48 godzin będą w Moskwie. Czy pan o tym wie? Bo pan jest po prostu pionkiem na tej szachownicy. Pan oczywiście swoją naiwną robótkę wszędzie i puszcza to dalej, oficerowi daje. A przecież w Polsce ocenia się, że 20 tysięcy jest agentów sowieckich i agentów wpływu. I oni są właśnie na każdym poziomie.
Szanowni Państwo, dobrze. Szanowni Państwo, ja zgadzam się z Pana zdaniem i z Pana stanowiskiem. Ja, broń Boże, tutaj nie będę miał innego odrębnego zdania.
No i ja w Moskwie już jestem, no. Znowu.
Zgadzam się z tym, co Pan powiedział, tak? Tu mamy problem ten, że na początku lat 90., był to rok 92, kiedy obalono rząd premiera Olszewskiego, nie doszło do pełnej lustracji i otworzenia wszystkich archiwów i zrobienia pełnej lustracji i rozliczenia z tamtym systemem.
Już jedna roczna, Pawlak. Jeszcze teraz Tusk i będzie koniec.
Dziś tego problemu byśmy nie mieli i ci, którzy wtedy byli zomowcami, byli SB-kami, UB-kami, zostaliby za te swoje działania rozliczeni i w tych organach państwowych, instytucjach dzisiaj by nie funkcjonowali i ten temat mielibyśmy zamknięty.
Ale Ale panie Tomku,
Dziś próbuje się, ja rozumiem, pan pozwoli mi skończyć. Dziś próbuje się rzeczywiście nadal atakować tych, którzy chcieli wtedy tego pełnego rozliczenia dokonać, przeprowadzić. Mam tu na myśli pana ministra Antoniego Macierewicza i dalej jest tym posłem, który jest najbardziej niewygodny dla przeciwników politycznych, zarówno tych lewicowych i z Platformy Obywatelskiej. Ale tak jak Państwu powiedziałem na wstępie naszego spotkania, ja w tym zakresie jestem wielkim optymistą i wierzę, że przyjdzie czas, kiedy tego rozliczenia z przeszłością, ale również rozliczenia z przestępcami będzie można dokonać
ale pytanie jest jedno, czy za mojego życia?
skutecznie.
Bo ja rozumiem, może za pańskiego, pan jest optymistą, ale ja nie jestem już takim optymistą.
Ale to wszystko jest w Pana rękach i wszystkich Państwa.
Nie!
Oczywiście, że tak. Szanowni Państwo, dlaczego? Ale Pan pozwoli mi odpowiedzieć, to ja Państwu powiem dlaczego. Dlatego tak aktywnie uczestniczę w tym, aby móc przyjechać do Opola, do Szczecina, do Poznania, do Krakowa, do Rzeszowa, żeby móc się po prostu z Państwem spotykać. I cieszę się, że moi koledzy parlamentarzyści również taką aktywność wykazują, bo poprzez to, że się z Państwem dzisiaj spotykam, że rozmawiamy, dyskutujemy, Państwo będziecie mogli wrócić do domu, porozmawiać ze swoimi rodzinami, ze swoimi znajomymi, sąsiadami i tak naprawdę te kwestie, o których tutaj dzisiaj dyskutujemy, im przekazać i dzięki Państwu przekonać ich do tego, żeby w końcu uderzyli pięścią w stół i powiedzieli dość. Dość rozkradania naszej ojczyzny, dość mówienia kłamstwa i czas najwyższy, aby wyjaśnić chociażby przyczyny katastrofy smoleńskiej, która cały czas jest schowana pod stołem i zarówno Donald Tusk, jego ekipa i jego aparatczycy polityczni, prokuratorzy nie chcą po prostu rzetelnie wyjaśnić, bo się boją.
Proszę Państwa, mamy awarię mikrofonu i proszę o zadawanie pytań troszkę głośniej. A ja chciałbym zadać jedno pytanie od siebie. Jaki skutek może mieć pozbawienie immunitetu pana Antoniego Macierewicza?
Szanowni Państwo, z punktu wykonywania mandatu posła i pracy parlamentarnej żaden. Żaden, dlatego że oskarżenie, jakie wpłynęło przeciwko panu Antoniemu Macierewiczowi, jest to oskarżenie prywatno-skargowe i jeżeli ono by się zakończyło tym, że pan Macierewicz zostałby w tym postępowaniu skazanym, to byłyby to jedynie jakieś konsekwencje, <clears throat> przepraszam bardzo, finansowe, tak? Ale Szanowni Państwo, trzeba się przede wszystkim odnieść, że ten człowiek został jako narzędzie instrumentalnie wykorzystany do tego, aby właśnie pana Antoniego Macierewicza atakować. Tak? Wypowiedzi, jakie pan Antoni Macierewicz udzielił, są związane z jego rolą i pracą w komisji specjalnej związanej z Orlenem. I tam pozyskał podczas tej pracy informacje związane z panem Dochnalem i to, co wiedział, powiedział prawdę. Tak? Tylko że no, dziś prawda w Polsce nie jest w modzie, nie jest na topie i po prostu tych, którzy chcą o prawdzie mówić, w ten sposób się traktuje i atakuje. Proszę.
Mam pytanie, ale podobne jak to pan zadał, a jakie byłyby konsekwencje postawienia pana Ziobry i pana Kaczyńskiego przed Trybunałem Stanu, bo tak już od kilku iluś tam, prawda, lat grożą.
Ale szanowni Państwo, w mojej ocenie jest to tylko propagandowe, polityczne działanie, a nigdy nie dojdzie do skutku to, aby ta sprawa była, żeby się pojawiła przed Trybunałem Stanu. To jest tylko i wyłącznie PR-owska zagrywka Platformy Obywatelskiej, w mojej ocenie, służąca nie tyle do atakowania samej opozycji, ale ich własnych wewnętrznych rozgrywek, bo oni zaczynają się już powoli rozsypywać i walczyć o wpływy w swojej własnej partii.
Mogę ja?
Bardzo proszę.
Ja chciałem się spytać,
Głośniej może.
jakie są stosunki państwa parlamentarzystów właśnie Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej, tak już poza kamerami? Czy ma pan na przykład kolegów wśród posłów Platformy Obywatelskiej? Czy mówi pan do nich po imieniu? Jeśli tak, jak sądzę, myślę, że znajdzie się parę takich osób, to tak naprawdę, rozmawiając między sobą, co oni panu odpowiadają, jak pan pokaże im tą naszą rzeczywistość?
Szanowni
Odpowiedzą coś w ogóle, czy tylko spuszczą oczy i nic nie odpowiedzą?
Państwo, odpowiem wprost. Ja takich kontaktów z przedstawicielami Platformy Obywatelskiej nie mam i nie zamierzam mieć. Rzeczywiście odpowiem również szczerze, dziwię się, że na przykład przedstawiciel Platformy, pan Marek Biernacki, który jest przedstawicielem, znaczy jest przewodniczącym Komisji Spraw Wewnętrznych, reprezentuje tą partię. Ale kontaktów z przedstawicielami Platformy Obywatelskiej nie mam. I w taki ciepły i dobry sposób mogę się wypowiedzieć tylko i wyłącznie o tym jednym parlamentarzyście. W mojej ocenie cała reszta powinna zniknąć ze sceny politycznej, bo szkodzi Polsce.
Jeśli można, ja mam jeszcze takie pytanie, bo pan mówi, wrócimy do domu, będziemy namawiać rodzinę i znajomych, żeby dobrze wybierali, ale jak my mamy to zrobić i jak państwo, czyli Prawo i Sprawiedliwość chce to zrobić, jeżeli to jest prawda, że głosowaniu przechodzą przez ruskie serwery nasze wyniki i co zrobić, żeby to faktycznie nie miało miejsca, jeżeli to ma miejsce i żeby te wybory były faktycznie prawdziwe, a nie przez kogoś reżyserowane.
Szanowni Państwo, cieszy mnie fakt, że coraz więcej organizacji prawicowych czy ludzi
Patriotycznych mówmy. Mówmy patriotycznych.
patriotycznych, dobrze, patriotycznych, ale również prawicowych też powiedzmy to,
Nie no, w Anglii jest prawica.
wygłasza swoje oburzenie co do funkcjonowania dzisiaj Platformy Obywatelskiej, obecnego obozu władzy. I rzeczywiście na początek przyszłego roku, z tego co wiem, są przewidziane duże manifestacje, w których Państwo będziecie mogli wykazać czy powiedzieć swój sprzeciw i powiedzieć nie Donaldowi Tuskowi. I im więcej tego typu przedsięwzięć i im więcej Państwa zdania osobistego, nie tylko na ulicy, ale chociażby funkcjonowania i działania w takich inicjatywach oddolnych, społecznych, jakimi są kluby Gazety Polskiej, to tym będzie bardziej skuteczne i możliwe przejęcie władzy w Polsce. Czy wtedy ktoś będzie się kusił na fałszowanie wyników wyborów? Instytucje mężów zaufania, myślę, że w tych wyborach sprawdziły się bardzo dobrze. W okręgu wyborczym świętokrzyskim, tam gdzie ja kandydowałem, gdzie spotykałem się z wyborcami, praktycznie w każdym punkcie wyborczym właśnie tacy mężowie zaufania byli i pilnowali tego, aby ten proces oddawania głosów przebiegał w sposób uczciwy. Co do serwerów, szanowni Państwo, nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć, ale rzeczywiście jest to też kwestia, którą należałoby skontrolować i może na przyszłe wybory wdrożyć jakieś przedsięwzięcie, które pozwoli na to, aby te serwery były w jakiś sposób kontrolowane albo żeby te głosy były w sposób inny liczone.
Ja chciałem zapytać, czy jest panu wiadomo coś o korupcji w środkach masowego przekazu?
Właśnie, a
Jak pan ocenia spotkanie właściciela Rzeczpospolitej przy śmietniku w drugiej w nocy z panem Grasiem?
Szanowni Państwo, ciężko mi jest oceniać pracę dziennikarzy, którzy spotykają się ze swoimi źródłami informacji. Nie wiem, kto był czyim źródłem informacji, czy pan Graś był źródłem informacji tego dziennikarza, czy odwrotnie. Natomiast dziś postępowanie właścicieli gazety Rzeczpospolita, kiedy usunęli z pracy chociażby Cezarego Gmyza, jest naganna. Żaden z dziennikarzy nie ma prawa i obowiązku do tego, aby przed właścicielami gazety ujawniać swoje źródła informacji. I dokładnie tak samo jest chociażby z parlamentarzystami. I szanowni Państwo, pewnie Zdajecie sobie z tego sprawę, ale w zapisach ustawy o wykonywaniu mandatu posła jest wprost zapisane, że poseł nie jest zobowiązany do tego, aby ujawniać źródła swoich informacji tak naprawdę nigdy. Także tutaj ja, wykorzystując zapisy tej ustawy, naprawdę podejmuję świetną współpracę z osobami, dzięki którym mogę monitorować patologie i nieprawidłowości, do jakich dziś dochodzi w służbach specjalnych czy służbach mundurowych. Pyta się pan o korupcję w mediach. No, ja nigdy nie byłem świadkiem sprawy, która byłaby w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym prowadzona przeciwko jakimś dziennikarzom czy mediom, jeżeli chodzi o kwestie korupcyjne. Natomiast patrząc na realia i rzeczywistość funkcjonowania niektórych mediów, które są potężną tubą Platformy Obywatelskiej, myślę, że jedni i drudzy zyskują na tym, że ze sobą tak ręka w rękę współpracują. Bardzo proszę.
Chciałabym poruszyć sprawę, która jest ważna dla Polaków, mianowicie sprawa bezpieczeństwa energetycznego Polski. Wokół tej dziedziny pracuje i kręcą się liczne służby, wiadomo, nie tylko polskie. Jeśli pan wie coś, to proszę powiedzieć, jeśli nie, to cofnę pytanie.
Rzeczywiście jest to pytanie, jeżeli chodzi o działalność służb specjalnych w Polsce związane, już dam pani dokończyć, z bezpieczeństwem energetycznym.
Chwileczkę.
Tutaj nie chciałbym się szeroko na ten temat wypowiadać. Natomiast jeśli chodzi o szeroko pojętą politykę międzynarodową, możemy zaobserwować, jak jesteśmy traktowani przez naszych partnerów unijnych, czy chociażby w jaki sposób traktuje nas Rosja.
No więc jak działają służby, jaki mają wpływ na sprawę budowy lub nie budowania nowych elektrowni w Polsce, na wydobywanie łupków, na ustawy z tym związane, na koszty koncesji i szereg spraw pochodnych. A także, czy wie pan, w jaki sposób została zawarta i za ile umowa gazowa z Rosją przez pana Pawła?
Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem wcześniej, jeśli chodzi o kulisy funkcjonowania służb specjalnych w tym zakresie, to one rzeczywiście na bieżąco i stale powinny monitorować to, co jest istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa, oczywiście również ekonomicznego, energetycznego naszego państwa. I takie służby jak Służba Kontrwywiadu Wojskowego, Służba Agencja Wywiadu, Służba Wywiadu Wojskowego, to są instytucje, które powinny się tymi kwestiami zajmować i je monitorować. Czy to robią? Czy dziś w ten sposób funkcjonują? Czy pracują? Szanowni Państwo, przez rok swojej pracy w parlamencie złożyłem kilkadziesiąt interpelacji i w pytaniach poruszałem różnego rodzaju kwestie związane z funkcjonowaniem służb specjalnych i tak naprawdę żaden z przedstawicieli obecnego rządu i ekipy Donalda Tuska nie udzielił mi nigdy konkretnej odpowiedzi. I ciężko jest egzekwować od tych osób jakichkolwiek odpowiedzi, bo one są zawsze wymijające i nigdy nie chcą odpowiedzieć wprost o to, co pytamy. Dziś w naszym klubie parlamentarnym mamy eksperta z zakresu gazu łupkowego. Jest to pan Mariusz Orion Jędrysek, jest to poseł z Wrocławia, który jest wysokiej klasy ekspertem w tej dziedzinie, ponieważ jest naukowcem na uczelni wrocławskiej, która tą tematyką się zajmuje i praktycznie podczas każdych swoich wystąpień w parlamencie ten ważny temat porusza i stara się uzyskać jakiekolwiek odpowiedzi od Donalda Tuska, przedstawia swoje wątpliwości i szanowni państwo, nie można w żaden sposób wyegzekwować jakichkolwiek rzetelnych, merytorycznych odpowiedzi od tych ludzi. Traktują Polskę po prostu w sposób niepoważny. Bardzo proszę.
Mam takie pytanie. Jak następuje dobór spraw, które prowadzi CBA? Kiedyś zgłosiłem pewną sprawę do CBA. Dostałem odpowiedź, że CBA zajmuje się mieniem Skarbu Państwa i tak dalej, ale na zgłoszenie osoby prywatnej to jest troszkę za mało. W związku z powyższym, kto winien zgłosić sprawę do CBA, żeby, jaka to musi być osoba, jak tam to jest dobierane, że CBA przyjmie tą sprawę?
Szanowni Państwo, każdy ma prawo złożyć sprawę czy swoje wątpliwości i poinformować o możliwości zaistnieniu przestępstwa, jeżeli do takiego dochodzi CBA. I CBA musi to przyjąć. I w zależności od tego, w jaki sposób zweryfikuje tą sprawę, czy będzie prowadziło to samodzielnie, czy przekaże do prowadzenia chociażby organom policyjnym, które zajmują się sprawami korupcyjnymi. Ale sprawę musi przyjąć i poinformować o tym,